Jeżeli chcesz zmniejszyć sobie ping w grach, to wypróbuj aplikację GearUP Booster. Mi udało się obniżyć ping o tyle, ale może tobie uda się nawet więcej. Ostatnio zaczęło jej używać wielu prosów, takich jak Peterbot, Asian Jeff czy Mero. Pobierz aplikację z linku w opisie, dzięki któremu na start otrzymasz darmowy okres próbny.
Załóżmy, że... Oj, spadłem. Też git. Ale to nie zmienia faktu, że najwidoczniej ten jetpack bardzo dużo daje i da radę robić dobre wyniki i da radę, żebyśmy my je robili. Gotowy? Chcesz macy? Mam sto pięćdziesiąt?
Okej.
Już skoczyłem, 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 skoczyłem.
Czekaj, dobra.
Oni się fizują też.
Jeszcze trochę, tak nie wiem, trzy sekundy za tobą. Raz.
Nice. No. No i latajmy na razie klasycznie, ale jeżeli faktycznie te jetpacki byłyby aż takie kluczowe i to one by wskazywały na takie dobre, statystycznie dobre gierki, to może faktycznie warto jakoś przerobić sobie landingi i ogólnie koncepcję na to, żeby zawsze mieć jetpack, ryzykować grę pod kątem jetpacka, a potem co będzie, to będzie, bo on ratuje. Nie wiem, czy to tak będzie działać, ale może właśnie to tak działa, no bo faktycznie umożliwia bardzo szybkie budowanie. Pionowy patyk bardzo szybko, w zasadzie w trzydzieści parę sekund, no nie, czekaj, jeden trzydzieści sekund trwa lot, no w minutę masz pionowy patyk na pewno, więc co by nie było, może to jest ten właśnie game changer. No teraz akurat ktoś randomowo, że na pałę będziemy budować z wyspy już tak po prostu przed siebie, a nuż nas nie zauważył, nie? Macy mamy full w zasadzie.
Jest typek na free killu dosłownie, ale nie bijmy się.
No. Mam już work. Ja buduję chamsko przed siebie.
Biją, bi, ty już masz bijący czy jak? Ja zbuduję coś pod ciebie.
Bijący, bijący. No ja buduję i tak niezależnie od ciebie przed siebie, bo ja po prostu nie przeżyję. Nie wiem, co ty budujesz.
No.
Najwyżej się spotkamy, no ja nie przeżyję.
Nie no, już, już idę na twój, idę na twój.
Dobra, no i przed siebie. Jeszcze jakieś strzały to twoje?
Nie, ja, ja do niego strzelam, no dosłownie prawie na Skybase tam leciał.
To bardzo...
Jakby no użył rifta, nie?
Oj.
Zrespił się na naszych schodach prawie, że. No tu możemy tym patykiem, nie? Jakby pamiętaj, że mamy jetpack.
No, to nie zawsze jest takie banalne.
Czemu?
No tak jest szybciej jednak mimo niż, niż patyk, wiesz? Bo patyk to musisz pod kątem zdążyć wylądować, plus i tak lecimy na pałę, za przeproszeniem. No i widzisz, najlepszy skybase w życiu, jaki nam wyszedł. Ja przed siebie i w boksu. Czyli jak najdłużej przed siebie, potem będzie trzeba zasuwać, no to... No już
Tak się kończy, że nie wywali w ocean, to to, to i no i skręcę.
Później co mogę.
No tak, tak. No, jak pierwszy raz chyba mieli, mamy tyle killi jak na turnieju punktów za kile. Wątpię, że mieliśmy kiedykolwiek więcej. Masz łap dwieście pięćdziesiąt, a co nam się to jednak nic ci nie daje.
Aha, no i dobra.
Ile masz? Nie no, ile masz, ile masz, powiedz, powiedz.
Nie, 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 nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj.
Ale powiedz ile masz, żebyśmy mieli równo.
zero, pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt.
No to chodź.
Ja bym to odedytował na szybkości. Na pewno tak i najpewniej tak. To trochę usunę, chociaż na chwilę, ale nie wiem czy
Nie, maca nam starczy, starczy do końca, bo to są zaraz już yy, ruszane.
powinno. No też te spacjować można, bo będziemy się bić na ostatnich.
Tak, tak, tak.
Tu.
Starczy na pewno nam starczy i no właśnie healofu nie będzie. Ja jestem jednego meda mam, znaczy mam trzy medy, ale na jednego, po jednym medzie już nie biję.
Tak. No wiem, wiem, wiem. No mi bije na dwa hity, jestem martwy.
Więc będziemy schodzić nawet możemy, nie wiem, z trzydzieści sekund przed. Ja mam bardzo dobry loot, podbicie się chyba też, najgorsze.
No trzeba będzie. Znaczy no najlepiej w top dwa, ale jak nie, to w te trzydzieści czterdzieści sekund, żeby tam pozycję przejąć dobrą.
Tak, z H G weźmiemy na trzydzieści sekund, wydaje mi się po prostu najsłyszej. Możemy z jetpackami prosto?
No, no, no.
Ja bo ja się nie mam jak opuścić. Dobra, tak zrobię, sorry.
Spoko, spoko. Ja teraz nie mogę tego zedytować. Olać. Znaczy mam niby w sumie mam tłumik. No, no dobra.
Nie, już po co? Znaczy no wiem, że to jest jak tam, ale...
Ta banerowość właśnie, to wymachywanie. Top dziesięć, no. Jedno z niewielu top tych dwójek, znaczy dwójek jesteśmy. Dobra, przód, prawo, przód, prawo.
Yy, tak.
I na jetpacku teraz właśnie odda. Bo jest taki, że dystans trzeba.
I dasz mi metal, dobra?
Dobra. Mam pięć hardwalli, to ile?
To już ten, zero. To już nie masz nic więcej, tak?
sto sześćdziesiąt kamienia.
I teraz będzie last zone, tak, dokładnie, no.
No i trzeba przemyśleć, czy top osiem w sumie, ty, to dużo topka.
Wiem, wiem, więc dużo solówek, a my jak będziemy mieli H G, też nie będziemy mieli mało maca, bo pewnie po jakieś dwieście na łebka.
No, no.
Pewnie wyskoczymy na jakieś top pięć, bo teraz jeszcze dużo osób się wywali przez te trzydzieści najbliższych sekund, bo jest dużo solówek.
Czaję. Przód, lewo.
Zapomniałem, że tak, czekaj.
Podbudować, dobra.
Nie, nie mogę, mogę. No i tutaj powoli się zastanawiamy nad schodzeniem, nie? To jest już top pięć.
sto pięćdziesiąt maca mam, a ty?
No to ja też tak jakoś do dwustu teraz zbiję po prostu. Jeszcze sześćdziesiąt maca i schodzimy, dobra?
Mhm. Znaczy schodzimy, ja będę to dwa schodzi po prostu. Albo trzydzieści sekund, no żeby albo przeżyć.
To może jedna osoba by schodziła.
Nie no, to że chodzimy we dwójkę, bo i tak, wiesz, nie wygrywamy na heal off, nie? Wygrywamy na walkę, tylko trzeba mieć...
No wiem, ale kile, kile wydaje mi się, że będą najważniejsze.
Ale nie no, my nie, nie, nie bazowo będą, że narobimy fragów, tylko na tym, że ostatnich zabijemy jakoś.
No to...
Już edytowałem ścianę top trzy, no to może teraz, co? To zaskoczymy ich. Gotowy? Chcesz macy? Mam sto pięćdziesiąt.
Okej. Nie, nie mam, nie mam. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Już to skoczyłem, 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 skoczyłem.
Czekaj. No dobra.
Oni się fizują też. Biją się, full, full, full. Wchodzę, wchodzę.
Ja też jestem trochę, tak nie wiem, na piętnaście sekund zone. Raz, dwa, trzy, jeden.
Jeden dead, jesteś jeden na jeden. I ten drugi dostał pompę chyba, wiesz? Nice.
Nie dostał pompy akurat, dam mu trzy pompy siedemdziesiąt.
Nie, nie, nie byłem pewien, komu sprzedałem spadając, ale...
Okej, okej, spoko, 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 ale dostał trzy pompy za siedemdziesiąt i dalej żył.
No tego...
Znaczy nie żył już wtedy, ale no.
Ale pompy dawałeś, no to tyle. No fajnie, tylko to taki skybase <laughs> z tej wyspy, nie? No to na razie trzymamy pozycję tak jakby to był high ground zwykły, nie? Kroki... A.
Patrz, wchodzą, wchodzą, będą wchodzić. Idź od drugiej strony.
Nie, chyba spadł, wiesz?
Nie, tak, tak, idź od drugiej strony, ja stoję przykładowo.
Dźwięk spadania był.
Zobacz, na, na tym kamieniu.
Tankujemy, aż się zone nie pojawi, co?
Albo zafokusujmy się na tym kamieniu.
Nic nie strzelaj. Nie, nie, siedź, siedź, siedź. Za często padam na siłę ten. Nie, nawet nie wychylać za zbędnie. Nie pokazywać się. Po męsku przetankować swoje.
To ja mam, ile masz splaszy?
Cztery splasze, trzy medy. Na medach siedzimy normalnie.
Ja też. Na splaszy.
No ale po co hałasują, widza się? Nie. Jest. No to... No to siedzimy.
Zejdźmy właśnie tak. No nie no, na tych schodach zejdźmy na razie. No i wejdziemy przecież po tych schodach jako pierwsi.
Właśnie wydaje mi się, że możemy nie wejść jako pierwsi. I ogólnie mieć problemy z tego powodu.
No i
Nie, ja bym w ogóle nie. Ja tankuję. Jak już zon się pojawi na górze, to ja bym już był, powiedzmy, agresywny względem innych ludzi. No bo i tak nam będą próbować to przejąć, nie? To już lepiej im pokazać, że my też tu jesteśmy. Zachowałem splaszę, tam sobie dwóch uleczę. O, widzisz, tuż pod nami jest. pięćdziesiąt cztery. Oby nie, wiesz co, to robimy tak. Niech ktoś się skupi na budowaniu, a drugi na odstraszeniu ich. Masz dobrą M K, czy nie?
no, no spoko, normalnie.
Ja mam auga szarego, bez lunet.
Na razie i tak nikt nie będzie, na razie i tak nie będzie nikt budował.
Się wydaje, że to będą rampować się będą na tego pomnika, żeby budować stąd albo high ground, albo no właśnie też jakiś ala skybase.
Budujemy na złym.
Więc my będziemy musieli po cichu na ostatnią chwilę stąd chyba, ja będę już budował, a ty bądź tym, co będzie blokował, żeby nam tu nikt nie wlazł, nie? Ja bym chwilę w zonie to budował. No i to...
Możemy, no.
No i to w ogóle ma jakiś sens.
To poczekajmy, no. I dawaj teraz już, bo zaraz bije osiem.
Nie mam wyjścia, muszę na tej wysokości.
No. Dalej budujesz podwójnie jak coś.
Jak masz jak skolapsować, to skolapsuj, jak nie, to nie ma innej opcji.
Nie no, nie mam jak, no jak mam zejść teraz.
No dobra, to dual skybase trudno. Zobaczymy. Ja mam jagodę już pod najkomf...
Dobra, właśnie, czy nie lepiej teraz trochę do przodu, może żeby... No dobra, nie, nie. Liczyłem na tą chmurę, ale...
Nie no, będziemy szy szybciej będziemy, ale...
Nie, bardziej o tą chmurę chodzi.
Ja zaraz ruszę, już ruszam, bo muszę wyrównać.
No ile masz, jakie masz C?
Później, no teraz nie będę patrzył na leczenie.
Dobra.
Jak się wyprostuję.
Mamy czas, nie? Ale...
Się wydaje zawsze. Myślę o tym, czy ma sens ich kolapsować, tych nad, pod nami, bo są na drewnie samym.
Tak na lekcji matematyki. Nie, nie ma sensu.
Bo są na drewno, drewno, drewno. I to...
Co będą w high groundzie na razie i tak zaraz pewnie nie będą. Prosto. Prosto, prosto, tutaj prosto jakby.
No tylko teraz... Takie manewry nietypowe.
Dobra, zaraz ci dam, y, w tym zonie daję ci metal, to jest last zone, więc możemy spawnować.
A może ty sobie już się przygotuj do budowania, co? Ja już będę, bo ja... Jak ty, jak ty pod heal off?
Dobra, to ja mogę, no dobra. Dobra, y, teraz tak, możesz teraz...
Zrobię ci przestrzeń, czekaj, czekaj, dam ci przestrzeń.
Te splashe możesz sobie zostawić teoretycznie, mam pięć medów, mi starczy.
Czekaj, kucam, no.
A, że przeskoczyć, dobra.
No, no, bo ty byś... <laughs> Dobra, <laughs> wykiwany. No ty musisz ocenić, ja mam dwieście pięćdziesiąt mac. Głównie drewno. Chcesz tak zabudowywać na pewno?
Trzeba to bardziej tam.
sto pięćdziesiąt maca. Też tu resztkę taką ci daję. Tylko zwrócę uwagę, żebyś nie, nie starał się nie chodzić na pojedynczej podłodze, nie? Nie wiem, czy nie, nie, nie męczyć ich na koniec może jednak.
To możesz skoczyć.
Będę męczył, wiesz, ja nie, nie umiem fragować.
Ja będę miał dużo, ja mam dużo, ja, ja dam radę pod heal off. Idź po killa, serio.
No dobra.
Pod heal off dam radę. Leci już, buduj sobie.
Ja w ogóle ty, bo to jest ostatnie duo tu.
Dobra, mnie.
Oni padną ode mnie, jeden chyba? Nie wiem szczerze. Bardzo długo nie grał pod heal off, jeden wziął meda teraz, no i szuka tego na heal off. Nie wiem, dziwnie to wyglądało szczerze. Gdy leciałem, było jedyne duo w środku, było osiem osób. Ale tam masz dużo, no. Musiałbym mieć fulla.
Jakby ja teraz mam około trzystu na oko, nie? Czyli jeszcze na spokojnie trzy medy mogę.
Ja maksuję po prostu pod fulla tego, tego twojego czynia. Że nie schodzisz, nic nie robisz. Obym miał mniej. Ale tam są dwie osoby żywe. I też jak chcesz Warring, to masz jeszcze dziesięć sekund, nie?
Ring.
To poczekaj, bo ten dwa te splasze. No nie masz. Yes.